Mów.
Powiedziałem wyraźnie, że to są moje subiektywne odczucia. Powiedziałem, że obiektywnie widzę, że jakby, że robi dymy i
Kurwa, ja nie wiem, o co mu chodzi. Kurwa, no powiedz to już, kurwa.
bo nie rozumiesz! Nie rozumiesz różnicy między subiektywizmem a obiektywizmem.
Powiedz po polsku prosto i zwięźle, kurwa.
Dobra, uzasadnij.
To nie jest, kurwa, szkoła.
Z obiektywnego punktu widzenia dobrze, że tu jesteś, bo robisz dymy, ale moje subiektywne odczucia są takie, że po prostu nie powinieneś tu być i tyle, kurwa.
Prosto i zwięźle.
Ale dlaczego, Max?
Obiektywnie, obiektywnie.
Potrafię to oddzielić.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Dobra, ale teraz...
Potrafię oddzielić, to jest...
Ja się pogubiłem.
Maksiu, ale teraz dlaczego nie powinno go tutaj być? Dlaczego?
Ja nie, ja kurwa nie.
Skoro chcieli go widzowie.
Ale tłumaczę ci, że to są subiektywne odczucia.
Ale uzasadnij je.
Ale chodzi mi o powody.
Uzasadnij je.
No bo...
O powody tych twoich uczuć.
Wiewiór, Wiewiór, a na przykład poczułeś, Wiewiór, poczułeś zagrożenie, że Tazzy dołączył?
Ja miałem tylko wejść i wyjść.
Nie, to są, wiesz, to są subiektywne odczucia związane z tym, że on od razu dostaje, wiesz, narodowy, tuny i tak dalej, wiesz, znikąd, wiesz, o co chodzi, bierze się
Drogą dedukcji doszedł do konkluzji.
Kurwa, ale mam 2 tygodnie do przygotowania się.
znikąd. Ale ja nie mówię, że go ma tu nie być, ja mówię, że obiektywnie ja go tu, ja wiem, że on robi tutaj dymy, że okej, niech tu będzie, jakby to jest, wiesz, logicznie twierdząc, mogę powiedzieć, że dobrze, że tu
<laughs> Miał fart, no pykło mu, nie?
Kurwa, jaki ty jesteś mądry chłopak.
jest, ale mam subiektywne emocje, które mówią mi, że ma go tu nie być. Potrafię po prostu to oddzielić. Mówię o swoich obiektywnych odczuciach, nie twierdząc, że obiektywnie tak powinno być.
Okej.
Okej, wszyscy zrozumieli.
Dobra, a teraz...